Siemaneczko, ja jestem Boldziks, a dzisiaj nagrywamy trolla z choinkami. Nie wiem, czy było coś takiego na YouTubie, chociaż możliwe, że było, bo przypomniało mi się, że jest taka jedna miejscówka na mapie, gdzie jest taka wielka choinka i koło niej są trzy skrzynki. No i tam będziemy właśnie trollować, że jesteśmy jakby tą choinką i po prostu jak ktoś będzie przechodził, to my po prostu go zabijemy i taki będzie po prostu z tego fun. Raz już wygrałem z moim kolegą, ale no niestety nie nagrałem tego, a więc robimy to z Gabikiem. No i zaczynamy. Dobra, więc jesteśmy już w gierce. Może się trochę przerywać, bo mam dużo odpalonych tych, na przykład Discorda. O kurde, jeszcze mam tego, to muszę Razera niestety wyłączyć Discorda, żeby nie lagowało. Chociaż w sumie nie wiem, czy to cokolwiek da. No ale zaprosiłem do tego filmiku Gabika.
Spoko. Dzięki.
No, o, Czarny Rycerz, siema. Też sobie
Kurde, to nice. Czarny rycerz, tak o.
usiądę. No i słuchajcie, lecimy właśnie na ten domek Łupyżecha i po prostu trolujemy.
Czyli plan jest taki, po prostu niszczymy tą choinkę i udajemy.
Nie niszczymy choinki. Właśnie my jesteśmy w niej.
Nie niszczymy.
Poczekaj, nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj. Czekaj, przyniosę ci jakąś...
To kilof muszę jakoś schować.
Czekaj, przyniosę ci...
Nie wiem, taktikala mniej widać. Zamknę tu drzwi.
Czekaj, ty masz tak...
Ty po tu wylądował!
Czekaj, ja go zabiję. Co on? Ty, naprawdę on jest jakimś nieogarem. Czy on naprawdę...
Aha, zabiję go.
Okej, nieważne. Dobra. I elegancko stoimy ze światełkiem.
Przepraszam, tutaj ogólnie. Budujemy piękną choinkę.
O, teraz tak o. O, i ogólnie czekamy na jakąś zdobycz. O kurde, czy ktoś tu przyleci?
Ja.
Ty, typy tutaj!
O, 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 o. Ktoś się skusił.
Co? <laughs> Co tu się stało?
Spróbował się.
Midasa pokonałem.
Nice. Czekaj, kolejny tu idzie. Dostałem od tyłu. Chyba. Czy mi to Nintendo źle pokazuje?
Ja nie mogę.
Nie wiem.
Ja nie wierzę. Ja naprawdę, ja nie wierzę w to.
Świetny troll. Trzeba zamknąć drzwi, żeby tu nie było podejrzeń.
Tak, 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 tak.
I wziąć broń.
Szybko, szybko, szybko. Trolujemy dalej.
Świetne to.
Trolujemy dalej.
Ej, ej, gdzie ty idziesz?
Bo ja idę na pole choinek, bo strefy nie mamy.
No i co, ziomeczku?
O kurde, jeszcze snajper. Aha.
Aha, on poleciał sobie.
No to świetnie.
No, ja nie mogę, dobra.
No mam 4 amunicji. Już dwie. Minus 12.
Co on ma tu migana, ten gościu? Dobrze. Nie!
O kurde, sorry.
Ajajaj, ten mi gościu dobił.
Dobudowałem się. Nie mam ammo do M-ki. Jestem przegrańcem. Raz, chociaż tyle.
Dobra, słuchajcie, lecimy tutaj. O!
O, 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 o. Ktoś strzelał. Pewnie nie ze kiedyś.
Ktoś chyba się skapnął.
Tak.
Ej, ciekawe jakby ktoś by do nas dołączył.
Niestety.
<laughs> To by było złoto. Dobra, skapnęli się.
Kurde, ajajaj. O, 100 migana jeszcze. Minus 20, minus 40.
Ja nie mogę.
O, nice. Smerf. Dobry je, minus. Dawaj, bo daj, co robisz? Minus.
Ja nie mogę, dobra, następna gierka.
W domu. Nic nie robię tu nikomu.
Ej, zrobiłem perfect timing z gościem.
Fortnite'a.
Ej, zrobiłem z gościem perfect timing.
Dawaj. Siedzę sobie w domu, nic nie robię tu nikomu. Siedzę sobie w domu na tej kwarantannie. Yo.
Nie mam broni.
Ej, uważajcie, bo do was chłop wszedł.
Aha, fajnie.
O, likwiduję kogoś.
Udało się. Ścianę trzeba postawić. A jednak nie. Nie! No i to wrzucił ktoś. Idę do Iranu, idę sobie do Iraku.
Ej, ktoś mnie podniesie?
Zaraz wejdę tutaj. Serio. Chcesz dostać kilofa, to dostaniesz tu kilofa.
Ja nie mogę, cały skład pobiłem.
Zaraz tutaj przywita się moja sofa.
Ej, ktoś mnie podniesie?
Idę.
Niestety nie udało nam się nic zrobić, lecz to do jakby...
Ej, dajcie ammo do pompy.
O, tu jest ziomek.
Do pump shotgun.
Pum shotgun.
Nie, jednak nam to nic nie szkodzi, bo możemy... Ale no dobra, no przynajmniej wywalczymy o zwycięstwo. Choinki muszą wygrać. Ich los zależy od nas.
Tak, Team Choinka.
Nie!
Tak jak pierwszy.
A, ja chciałam helikopterem mu na łeb wlecieć.
Szybko zabuduj, zabuduj!
Oj, oj.
Uwaga, tam leci!
Dobra, ginie.
No i lamusa.
Gościu ginie.
Nie wiem, napiję się chyba wody dla ochłody.
Ja też mogę.
Gdzie on był ten banan? A więc niestety nie udało nam się nabrać dużej ilości ludzi, lecz no udało nam się za pierwszym razem, pierwszą gierkę udało nam się coś tam zrobić. Lecz no drugie po prostu, no te następne gierki po prostu zakończyły się niepowodzeniem, no ale to nic. W każdym razie ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i do następnych odcinków. Siema!